Cześć, tu Gosia Leduchowska, pierwsza gadżeciara R P. Z uśmiechem, z uśmiechem każdemu jest do twarzy. Uśmiech tak naprawdę zachęca wszystkich do tego, żeby nawiązywać ze sobą relacje, żeby się ośmielić do konwersacji, żeby tak naprawdę móc lepiej się czuć. Uśmiechy tak naprawdę mogą być prawdziwe, mogą być sztuczne, mogą być udawane, mogą wypływać prosto z serca. Co ja tak o tych uśmiechach, nie? <laughs> A ja o uśmiechach dlatego, że jest takie narzędzie, które zachęca nas do tego, żebyśmy na te uśmiechy spojrzeli i właściwie głębia, która mieści się właśnie w tych uśmiechach, jest i dla mnie naprawdę mega zaskakująca. O co chodzi z uśmiechami? Przekonacie się w tym filmiku. Karty Świat się uśmiecha są oczywiście z arsenału zwrotnicy Projektowanie Zmiany, której właścicielką jest Anka Łoza-Dzidowska. Właściwie to nie wiem, czemu ona na siebie każe mówić Anka. Ja bardzo do niej lubię mówić Aniu. Świat uśmiechnięty to zestaw kart, w których mamy po prostu fotografię z uśmiechniętymi ludźmi. Z uśmiechniętymi ludźmi, którzy są z różnych części świata i mają bardzo różne te uśmiechy. Naprawdę bardzo różne. Czasem dość subtelne, czasem prawie niewidoczne, uśmiechają się tylko oczami, czasami bardzo wzruszające, a czasami bardzo szczere, a czasami też i nie. Refleksja do tego typu kart przysparzała Ani na bazie teorii Golemana i inteligencji emocjonalnej. Mowa tam przede wszystkim o zaraźliwości emocji, które tak naprawdę udzielają nam się, kiedy przebywamy z kimś, kto daną emocję odczuwa. No a dziś jesteśmy raczej mocno nasączeni emocjami, które nie są zbyt przyjemne. Trochę to jest odpowiedź na to wszystko, czego doświadczamy, bo co by nie powiedzieć, przyglądanie się uśmiechniętym twarzom wywołuje w nas mechanizm uśmiechania się. No ale czy tylko po to powstało to narzędzie? Oczywiście, że nie. To narzędzie powstało przede wszystkim po to, żeby wesprzeć trenerów. Mogłoby być rundką początkową, mogłoby też zapraszać do świata emocji, ale to, co mnie najbardziej urzekło, to pro-, propozycja ćwiczenia Ani, żeby wykorzystać te karty jako taką pierwszą rundę zapoznawczą w trakcie warsztatów, również online, Kiedy najpierw zapraszamy uczestników do tego, żeby wymyślili, wyobrazili sobie taki billboard, który stoi przy drodze i zobaczyli na nim twarz. Twarz człowieka, który się uśmiecha. Następnie pokazujemy zestaw kart, na przykład dwunastu, piętnastu, mogą być sfotografowane i wrzucone chociażby jako zdjęcie w prezentacji PowerPoint i zaproszenie uczestników, by wybrali tę twarz, którą sobie wyobrażali lub jakąś podobną, która im się wyobraziła. Następnie zapraszamy ich do tego, żeby po prostu powiedzieli, dlaczego taką twarz wybrali. Można też zadać pytanie bez użycia billboardu i wizualizacji, które będzie brzmiało na przykład: z kim byłoby ci po drodze, kogo uśmiech chciałbyś doświadczyć, który z tych uśmiechów zaprasza cię do szczerej rozmowy. I jak sami się domyślacie, tego typu pytania wcale nie muszą paść na szkoleniach w rundzie powitalnej, bo oczywiście można też zaprosić uczestników do tego, by wybrali taką fotografię, która odzwierciedla ich radość na przykład na to, że dzisiaj biorą udział w takim, a nie innym warsztacie. A zatem widać potencjał w tym narzędziu nie tylko do pracy oczywiście warsztatowej, ale też i do pracy coachingowej, bo wybór danej twarzy i motywu, dlaczego się daną twarz wybrało, potrafi wskazać naprawdę dużo istotnych informacji i drążąc je dalej, możemy spokojnie o wielu rzeczach się przekonać i uświadomić klienta, co tam w nim drzemie. Oprócz tych kart, które Wam tak obficie pokazałam, znajdują się też sentencje na temat uśmiechu. Oczywiście można je użyć jako podpis do danej fotografii, a można sobie wylosować daną sentencję i trochę też z nią popracować. Można się też pobawić w ten sposób, że losuje się jakieś, nie wiem, na przykład jakąś fotografię z uśmiechem i mamy taką panią pochodzenia azjatyckiego i do tego na przykład losujemy sobie sentencję. No i wyszła nam sentencja: jeśli potrafisz się śmiać z siebie, to najlepszy dowód, że masz poczucie humoru. Możliwości wykorzystania tych kart widzę bardzo dużo. Przysłużą się zarówno trenerowi, jak i coachowi. To co? Zapraszam do zakupu zarówno w sklepie Zwrotnicy, jak i w Experience Corner, jak i w gadżetach trenera. Polecam serdecznie. Małgosia Leduchowska.